Witam na moim kanale Kochany Stary Dom. Kochani, w tamtym tygodniu pokazałam Wam sklep ogrodniczy z pięknymi aranżacjami kwiatowymi w donicach. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać drugą część tego sklepu, tym razem z krzewami i pięknymi kwiatami do posadzenia w ogrodzie. Pokażę również, co znalazłam dla siebie do mojej rabatki. Również pogoda pozwala na spędzenie więcej czasu w ogrodzie, więc korzystamy i wiele posiłków jemy na zewnątrz. Dziś chcę Wam pokazać, jak nakryłam mój mały stół na patio do weekendowego obiadu. Zapraszam! A to właśnie ta donica, którą odnowiliśmy razem w zeszłym tygodniu. Zaraz Wam pokażę, jakie do niej wybrałam kwiaty. Wybrałam taką śliczną różowo-żółtą dalię. Ma się rozrosnąć na czterdzieści centymetrów szerokości, więc dosyć spora. I sześćdziesiąt centymetrów wysoka. Popatrzcie, jakie śliczne kolory. Boki wypełnię miniaturkową petunią w kolorze białym. Ta nazywa się Calibrachoa. A w puste miejsca dodam różową, dużą petunię. Jeszcze jest bardzo malutka, ale ona szybko rośnie. Ma podobny odcień różu jak dalia, więc wydaje mi się, że kolorystycznie będzie to bardzo ładnie wyglądało. Donicę mam już częściowo wypełnioną ziemią. Pierwszą wsadzę dalię, a następnie pododaję tą miniaturkową petunię. Ta donica jest kwadratowa, więc petunię posadzę w każdym rogu. Ale ładnie słoneczko dzisiaj świeci, jest ciepło, aż miło być na zewnątrz. Pszczółka sobie tutaj lata koło mnie, nie wiem, czy widzicie ją na kamerze.
No już zaczyna wyglądać to ciekawie. Następnie dodam różową petunię. Mam je takie cztery, więc pójdą w te cztery puste miejsca. I ostatnia. Mam nadzieję, że wszystkie kwiaty, które posadziłam dzisiaj w tej donicy, ładnie się przyjmią i będą pięknie rosły. Dzisiaj jestem w sklepie ogrodniczym, w tej części, której sprzedają krzewy i kwiaty. Popatrzcie na tego pięknego klematisa. Kwiaty są tak duże. Popatrzcie. Takie duże jak moja dłoń. Wow, śliczny. Piękny. Są jeszcze inne kolory, różowy, taki fioletowy, białe. Kochani, patrzę teraz na tą hortensję, bo jest na wysprzedaży. Jest piękna, Endless Summer. Mam taką na przodzie domu w rabatce i bardzo fajnie mi rośnie i chciałabym y, taką sobie kupić na tył domu. Ona w tej chwili, a cena regularna jest czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ona jest dzisiaj na wysprzedaży za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak wygląda.
Śliczna i sobie chyba jedną wezmę, bo nawet niezła cena na dzisiejsze czasy. Zatrzymał mnie tutaj zapach różyczek. O, popatrzcie, jakie śliczne. Też są dzisiaj na wysprzedaży, dwadzieścia procent w dół. Śliczne. Śliczna ta różyczka w bardzo mocnym kolorze czerwieni. Ten kolor też przyciągnął moje oko. Śliczna różowa różyczka. A tu taka w kolorze brzoskwini. Piękny kolor. Tutaj wiele japońskich klonów, cała sekcja. Popatrzcie, jakie piękne ceramiczne donice. Tyle różnych kolorów. Coś pięknego. A tam dalej są nawet białe.
Mnie najbardziej spodobała się ta turkusowa. Śliczny ma kształt. Ale jest bardzo droga, dziewięćdziesiąt dziewięć, prawie sto dolarów. Ten sklep również ma bardzo ładny wybór mebli na patio. Mają również tutaj sekcję z ubraniami. I popatrzcie, jakie ładne spodnie tutaj znalazłam w kolorze koralu, luźne, bardzo fajne.
Ta biała spódnica też jest bardzo ładna. Ciekawa bluzka. A tu krótkie spodnie. Popatrzcie, jakie fajne. Materiał też jest bardzo porządny. Nowe kwiaty do ogrodu. Kupiłam takie dwie lilijki o kolorze takim mocno różowym. Takich jeszcze nie mam. Mam żółte, mam czerwone, a takie jeszcze nie mam. Nazywa się Blue Sheen. Jeszcze nie wiem, gdzie je posadzę, ale na pewno znajdę na nie miejsce, bo mam tu trochę pustych miejsc. Uwielbiam tą hostę lub funkię. Tutaj mam taką już trzyletnią lilijkę, która kwitnie na czerwono. Tam będzie kwitła piwonia. Tutaj mam żółtą lilijkę.
A tutaj mam takie kąpielisko dla ptaszków. Lubią tutaj przychodzić, napić się wody, wykąpać się. Następna piwonia już niedługo będzie kwitła. W pączkach na razie jest. Do mojej rabatki kupiłam taką hortensję o nazwie Endless Summer, czyli niekończące się lato. W takim ślicznym różowym kolorze. Jeszcze nie wiem, gdzie ją posadzę i jak już zadecyduję, to oczywiście pokażę Wam, jak ona wygląda w miejscu, w którym będzie rosła. A tak wygląda nakryty stół. Kochani, oto moje kwiatuszki w donicach, które razem posadziliśmy. Kochani, dla tych z Was, którzy chcieliby wiedzieć, skąd pochodzi ten serwis, już Wam pokazuję. Wyprodukowany jest przez firmę Villeroy and Boch. Pokażę z bliska te serwetki, bardzo je lubię. Zrobione są z lnu i dostałam je w prezencie. Były zakupione w Irlandii.
Czas na moją filiżankę herbaty. Kochani, jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy filmik, to proszę o like, subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Dziękuję, że mnie tu odwiedzacie. Pa, pa!